Sobie tutaj wziąć szpon, rycerski, łupieżca, nowy strażnik, tytan, wieczny, pierwszy.
Wyglądam pięknie.
O, weźmiemy pierwszy rok, bo wygląda spoko.
Też się pozmieniam w sumie. Ja może demona ustawię, bo to w sumie akurat w, w mój klimat podchodzi.
<clears throat> Tutaj robimy, tutaj, kochani, tutaj ważna informacja, robimy wszystkie skrzynki, bo tutaj jest specjalny minerał do robienia mistycznego wyposażenia.
Eee, co ty masz z tymi demonami w ogóle, tak z ciekawości? Okej.
Okej.
Brzmi jak plan.
No i mi kolorki nowe pozmieniało z powrotem. Szkoda. O, a my w Blackgate jesteśmy.
No.
State your name for the record.
Ciekawa mapa.
No.
My name is Doctor Victor Fries.
Dobrze, idziemy po kolei. Ja mniej więcej pamiętam, gdzie była większość skrzynek, także
Doctor Fries, I'd like to know what you knew the night of the Kelvin incident.
No dobra.
idziemy za mną.
Kelvin Mark one to attack Blackgate Penitentiary?
No kurczę, ale ja mam pęd w tym kostiumie zwiększony.
I didn't.
Czekaj, niech ja sobie przypomnę, jak to było.
Kelvin was my greatest creation.
Nie moja wina, że jestem
Until the Gotham Knights destroyed it and left me to rot.
Więcej ćwiczyłeś, to jesteś szybszy.
At the time, I was not aware the mech had been reactivated.
Ta, te przysiady nie robiło się ich bez powodu, tak? Znaczy ta prędkość to akurat efekt uboczny.
And I certainly didn't know the Knights were pursuing it.
<laughs> A tak, bo ty se dupę chciałeś zwiększyć.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. E, nie mogę, o, już mogę. Cześć.
Hop, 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 przesuń się, choć trochę znowu mi zlagowało.
Ty się przesuń.
Hmm?
Okej, schodzimy. Siup.
Na bombę!
A! Jeszcze.
No, no. Tu jest jakaś skrzynka?
E,
Nie wiem.
nie ma.
Ej, bo mi głowę...
Tam był, tam był zawór, żeby dostać się do skrzynek naprzeciwko.
Okej. Mądre to to.
Uwaga, zawory z lodem.
Dobra, na luzie. O! Na luzie.
Sprintem!
O! Dobra, to był faktycznie dobry pomysł.
No i... No.
O!
Mamy generatory.
Sebusie! O, można tędy wyjść. Dobra, zrobię to tak.
Bawimy się w subtel... W sumie nie.
Ej, ale oni w sumie brzydcy wszyscy.
Okej.
Jak bardzo lubię świrusów, to ci mnie irytują.
Dobrze jest.
Super, i wy ich atakujcie, a ja się zajmę genera- generatorami.
Tap, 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 tap.
Dobra.
Jezu, świnia mnie atakuje. Pomocy.
Doing on the ground? Get up!
Ta świnia mi ożywia wrogów.
Powiedzmy, że się osłaniam.
Aha. Zakładałem, że w ogóle wiesz, gdzie ja jestem.
Serio mówię? Wiem, bo ci widziałem. A, wiem o Dybsonie.
Ej, bo ta świnia mnie drażni. Pomocy.
Zaraz to ogarnę.
That's how you keep Gotham safe.
Czy ty ich tu wysadziłeś?
<laughs> Tak, ale nie widziałem, że biegniesz, wysadziłem ich, nie ciebie. Znaczy, no to akurat się wbiegłaś, tak? O.
Knew Kelvin was on the way to find me.
Uwaga, tam jest mina, ja przejdę, wy poczekajcie.
Dobra.
Teraz możecie. Dobra, czekajcie, bo tu jest przejście do oczu. Czy ty przeszedłeś przez zamknięte drzwi?
Nie.
Były otwarte, jak ja widziałam.
No.
A u mnie była animacja, jak one się dopiero otwierały.
No to u ciebie.
Aha. Jak to jest, że wy wszyscy dostajecie kombinezony, a ja dostaję w kółko dokładnie jakieś nudne yy, podzespoły. I to nawet dokładnie identyczne za każdym razem.
Nie no, też widzę, że dostajesz jakieś wyposażenie.
Naprawdę? To mnie to omija, nie dostaję takich nawet informacji.
Znaczy, bo ty nie dostaniesz napisu, tylko z boku ikonkę, że dostałaś.
No właśnie nie ma tego u mnie.
Ale nie masz...
Czy oni się w ogóle starają?
Oni się w ogóle starają, zapytał typ, który się bił yy, z wrogiem i ja go dobiłam.
Nie, nie dobiłaś go, ja miałem animację do bicia. Mam to nagrane, by the way.
Czekajcie, bo ja się muszę... Ja się muszę...
To wlazł znowu w miny.
Gdzie, gdzie, tu się skulcie i okej, poczekamy. Tu gdzieś jest... Tu. No.
My spierdalamy powoli, ale ten... Kuchnię jeszcze masz do ogarnięcia.
A co, znowu się tam coś?
Nie. Miejsce się zrobiło na zlewie. Została od, odk odkopane.
Tu.
Odkry odkrywka. Taka jak u ciebie, że jak tutaj coś podniesiesz, to od spodu coś wyjdzie.
Aha.
No. Także jak wyjdziesz do kuchni, to zobaczysz.
Now he's home.
On poleciał.
Coś wcześniej, coś wcześniej wspominałeś, że nie poznaliśmy całej twojej rodziny, co nie?
Tak, to był tata.
No to już chyba wszyscy.
Dokładnie.
Nie, yy, Dick nie poznał jeszcze partnerki yy, taty, Kasi.
O.
Ty poznałaś, on jeszcze nie.
A no tak.
Hehe.
Znowu umarłam. To nawet nie była moja wina.
O shit, czekaj. Już, jesteś cała.
Getting some good cardio in today.
Dzięki. To naprawdę nie była moja wina.
Pewnie, pewnie.
To nie była, to, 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 to nie była moja wina, to głosy mi kazały.
To wina Tuska. To wina Tuska.
<laughs> To wina globalnego ocieplenia i, i ludzi, którzy nie są wegetarianami, mówię wam.
Okej, nienawidzę tych dronów. Dostałem te, za te drony to biega.
Ja walczę z gościem, który na mnie stracha tymi yy, kawałkami lodu.
Dobra.
Get ready, Robin.
We trójkę walczycie z jednym wrogiem.
No może. No chodź, bliżej.
A i tak przy okazji, pamiętacie, jak wcześniej były trzy fale przeciwników?
Z tyłu.
To tu są cztery albo pięć.
To wspaniale.
No to... Do, a, no super.
Nie cierpię tego królika.
Ja też nie.
I ona jeszcze cuci tych ludzi innych.
Mi się podoba, jakby we dwoje tłuczecie jednego przeciwnika i tam
A
No bo my nie mamy
dłużej.
jeszcze przed chwilą była trójka.
takich gadżetów, a gramy na twoim poziomie.
Jak włączyłam bardzo łatwy!
No dobrze, ale ty i tak masz gadżety w jakimś kosmicznym wyposażeniu, a my mamy jakieś biedne rzeczy.
Ja nawet nie skończyłam fabuły, tak dla przypomnienia.
Ja też nie. Ja mam dopiero trzy dni doświadczenia.
Ty ją w ogóle zacząłeś.
Tak.
Coś tam zacząłem, o dziwo.
A tymczasem ja sprawdziłam, mam ponad dwieście godzin.
Ja mam y, ukończone tu faktycznie mniej niż dwa dni na tym. Grane non-stop jakby. Czyli mam plus trochę więcej niż y, czterdzieści osiem godzin na tym wygrane.
Kochani, ostatnia fala.
Na luzie.
O, są ci ze specjalnymi tarczami.
Wspaniale!
Jak wejdziecie w tarczę tej osoby, na przykład tej, co jest teraz, to was zamrozi.
Dobra.
Znaczy, zamroziłaby was, gdyby żyła.
Ech.
Kurde.
W szczególności się przydają te uzdrawiaczki. Tam coś jest jeszcze. Ej, bo tu jest jeszcze przynajmniej dwie uzdrawiacze, które ja widzę.
Ja nic nie widzę. A, dobra, coś, coś podniosłem.
No to je pozbieraj.
Już mam. I chyba nic więcej już nie ma.
No.
Poczekajcie na mnie, Connor. Gotta go fast.
Dobra, może teraz uda mi się jakiś ten...
O! Wysłali mi, to jest ważne, to jest do szukania pracy.
Mm. Jakby świetnie, znowu ja mam najgorzej. Jestem wsparciem, które potrzebuje wsparcia. Wspaniale.
No, ocucanie ciebie czułem się jak prawdziwy bohater, więc powiem ci, że zrobiłaś mi fajny feeling, więc...
<laughs>
Tak naprawdę to nie jesteś całkiem bezużyteczna, tak?
No dzięki.
<laughs> Nie ma za co, zawsze do usług.
Ej, bo mi brakuje kartonu do tworzenia tych kombinezonów.
Właśnie dlatego mówię, że zawsze trzeba zbierać wszystkie skrzynki i zbierać wszystko, co wypada z wrogów, bo inaczej nie macie za co tworzyć sobie wyposażenia.
O, tak robię, tylko problemem jest, wiesz co? Problemem jest to, że ja mam ograniczone zasoby przez y, śmierci z walk, podczas walki z Manbatem. I mi zasoby pospadały po prostu w dół.
Okej, poupgra- poupgrade'owałem się. Trochę.
Ja się muszę właśnie poupgrade'ować jeszcze.
Tak jest. You got me in love again. Nie pamiętam reszty tekstu.
Co ja jeszcze znam? Eee... Ninja Go... Nie, dobra. Dalej też nie pamiętam.
Czekajcie, mam pomysł. E, opcje gry, audio tutaj wyciszymy.
Jakoś fajna muza, żeby leciała w tle.
A ma ktoś głosik dodatkowy?
Czekaj!
Nie mogę grać bez muzyki, tak? Znaczy walczyć z tymi potworami w ogóle.
Znaczy masz jeszcze nasze gadanie, Bóg wie o czym.
Moment. Pytanie tylko, czy będzie to słychać.
Breakdance.
E, gdzie ja tutaj mam
Ej, zabawne jest to, że brakuje mi kartonu na pistolety absolutne zimowe.
muzyka? Nie wiem, czy to słychać.
No słychać.
Słychać, ale... Jak w takim starym radiu.
<laughs> Dosłownie.
A C D C.
Bo to kurwa się... Ja się bawię w tym momencie.
Nie, nie, pewnie nie widać tego, ale ja tańczę.
No nie widać.
Nie ma to jak kurwa dopierdalać do tam majty, to piosenki z Deltarune! Jeszcze kurwa powiedziałeś Harley Quinn!